Ślady butów. Duży rozmiar, wyglądają na męskie, a ponoć zaklętego królewicza szukały głównie kobiety. A tu obok są damskie, ale pojedyncze. Rany cięte jak od miecza, to raczej nie jest robota potwora.
Nie waż się, słyszysz? Nie waż się! Proszę, nie rób mi tego!
Shani?
Geralt?
Co ty tu robisz?
Próbuję uratować mu życie. Pomóż mi.
Shani, daj spokój. On nie żyje.
Na pewno coś da się zrobić.
Odpuść.
Niech to szlag. Wszystko na nic.
Zrobiłaś, co mogłaś.
Dzięki, Geralt. Dobrze, że... Dobrze cię widzieć.
Ciebie też. Straciłem cię z oczu, kiedy wyjechałem z Wyzimy. Co się z tobą działo?
Długo by opowiadać. W skrócie, dalej leczę ludzi. Otworzyłam lecznicę w Oxenfurcie, ale jako obywatelka Redanii służę też armii.
Musisz mi wszystko opowiedzieć.
Chętnie, ale może niekoniecznie tutaj.
Wypełniałaś tu jakieś zadania dla Redanii? Czy spacerowałaś po kanałach w ramach rekreacji?
Rano przyszedł rozkaz. Zeszliśmy tu z oddziałem, ale coś nas zaatakowało.
Ten żołnierz, to był dla ciebie ktoś ważny?
Miał na imię Noa. W przyszłym tygodniu miał wyjść na przepustkę. Teraz nie wyjdzie. Ani on, ani reszta oddziału.
Ilu ich było?
Cała drużyna. Sześciu dzielnych chłopaków. Wszyscy zginęli.
Co was zaatakowało? Widziałaś?
Nie, jak tylko się pojawiło, zaczęłam uciekać. Wiem tylko, że było wielkie, pluło jadem i wydawało takie mlaskające odgłosy.
Hmm, czyli to raczej nie trupojad, ani banda utopców.
Nie, na pewno nie. To było jedno wielkie coś. Ktoś cisnął w niego pochodnią, ale potwór w ogóle się tym nie przejął.
Czyli nie boi się ognia. Dobrze wiedzieć. Po co tu zeszliście? Oczywiście, jeśli to nie jest tajemnica wojskowa.
Muszę zdobyć próbki jadu tej poczwary, która tu grasuje. Oprócz tego, że zabija ludzi, którzy się tu zapuszczają, zatruwa też wodę w studniach i coraz więcej osób przez to cierpi, w tym redańscy żołnierze.
Zamierzam zabić te bydle. Potem mogę ci przynieść próbki.
Miło z twojej strony, ale wolę iść z tobą i zadbać o próbki osobiście.
Bestia jest niebezpieczna. Widziałaś, co zrobiła.
Jestem już duża, Geralt, poradzę sobie. I skończ mnie przekonywać, bo wiesz, że i tak postawię na swoim.
A, no dobra, niech ci będzie. W takim razie pokaż mi, gdzie zaatakował was potwór.
Tędy.
Krata jest mocno wygięta, jakby coś uderzyło w nią z impetem.
Zatrzasnęłam ją uciekając. Pewnie potwór w nią walnął.
Dobrze, że wytrzymała, ale teraz musimy znaleźć inną drogę, żeby przejść dalej.
Chcesz szukać na zewnątrz?
Raczej liczę na to, że przy okazji uderzenia ucierpiała którejś ze ścian.
Tak?
Uważaj, potwór ciągle może tu być. To żołnierze z twojej eskorty?
Tak. To oni. Wern, Miklas. Biedni chłopcy.
Bestia się z nimi nie cackała.
Uratowali mi życie.
Dobrze ich znałaś?
Tego poznałam dziś rano, ale z Wernem służyliśmy jeszcze pod Dorian. Miklas zaciągnął się do wojska dopiero w Jule.
Przykro mi.
Kiedy zabijesz bestię, trzeba będzie tu kogoś przysłać, żeby pozbierał wszystkie ciała. Należy im się godny pochówek.
Co tu się właściwie stało?
Weszliśmy tutaj, Miklas zaczął badać ślady, wtedy zaatakowały nas utopce. Chłopcy dosyć szybko się z nimi uwinęli, ale Franz oberwał w nogę. Zostaliśmy trochę z tyłu. Miałam go opatrzyć. Noa stał na straży. Nagle pojawił się potwór. Noa pchnął mnie w kierunku wyjścia, sam rzucił się do walki. Kiedy się odwróciłam, zobaczyłam, że leży na ziemi cały w tej klejącej mazi. Wróciłam po niego i zaciągnęłam tam, gdzie nas spotkałeś.
A potwór?
Miklas i Wern go odciągnęli i słono za to zapłacili.
Ale jednak widziałaś, co was zaatakowało.
Wszystko działo się tak szybko. Nie przyjrzałam się. Widziałam go tylko z tyłu. Wiem, że był wielki i obślizgły.
Trzeba się tu rozejrzeć. Jest tu człowiek, którego opatrywałaś?
Franz? Nie widzę go tu. Myślisz, że potwór go porwał?
Możliwe. Hmm, stąd pewnie przypełzł potwór albo tędy uciekł. Głęboko tu.
Niższy poziom kanałów jest zamknięty, ale Vern, dowódca, miał przy sobie uniwersalny klucz.
Poszukam go.
Geralt, nic ci nie jest?
Wszystko w porządku.
Ja tędy nie zejdę. Znajdę inną drogę.
Uważaj na siebie.
Geralt, nic ci nie jest?
Mnie nie, a tobie? Jak tu weszłaś?
Vern, dowódca, miał klucz do krat, mówiłam ci. Zobacz, tam leży Franz.
Raczej to, co z niego zostało.
Co za bestia mogła zrobić coś takiego?
Hmm, sporo tu utopców.
To coś znaczy?
Hmm. Potwór najwyraźniej ich nie atakuje. Może to, co tu grasuje, żyje z nimi w jakiejś symbiozie.
O, ciekawe.
Co takiego?
Mówiłaś, że Franz został ranny w nogę, tak?
Mhm. Trochę powyżej kolana.
Czym ją opatrzyłaś?
Zdążyłam tylko zdezynfekować spirytusem. Czemu pytasz?
Zobacz. Wygląda na to, że potwór odgryzł Francowi tę nogę. Pozostałe ciała nie były naruszone. To znaczy oprócz ran odniesionych w walce.
Zaraz, zaraz. Sugerujesz, że potwór lubi smak alkoholu?
Mhm. Najlepiej zmieszanego z krwią. Tu raczej nic nie wskóramy. Trzeba znaleźć leże.
Jestem tuż za tobą.
Shani, uważaj! Odsuń się! Redański wojak. Może chciał na własną rękę zabić potwora? Niemądre posunięcie. Nieszczęśniczka. Przyszła tu odczarować królewicza, a jedyne co znalazła to potworną śmierć. Mmm, dziwny zapach. Alkohol, krew i jeszcze fetor potwora? Musiał tędy iść. Ciało kobiety to pewnie jedna z tych, które liczyły na znalezienie tu królewicza. Ciało jest właściwie nienaruszone, do połowy pokryte śluzem. Mam nadzieję, że biedak nie cierpiał. Potwór wydostał się tym kanałem.
Nie przejdziemy tędy. Trzeba znaleźć inną drogę.
Ciało kobiety całe pokryte śluzem. Wygląda, jakby potwór zostawił je sobie na później. Shani, może pobierzesz próbkę stąd?
Tak, a razem z nią ziemię, gruz i odchody utopców. Potrzebuję czystej próbki. Najlepiej z leża.
Shani, uważaj! Całkiem sporo śluzu. Może starczy do próbki.
Wystarczyć to może by i wystarczyło, ale ten jest zanieczyszczony.
Nieszczęśniczka. Przyszła tu odczarować królewicza, a jedyne co znalazła to potworną śmierć.
Pełno zabitych utopców.
Dziwne. Wcześniej wydawało się, że potwór je toleruje.
Najwyraźniej tylko póki trzymają się na dystans. Musimy się zbliżać do leża. Rozkładające się ciała, wszędzie pełno śluzu, no i ten odór. To mi wygląda na leże. Świeże. Bestia musiała tu być całkiem niedawno.
Zbiorę próbkę.
Hmm, tu zbiegają się wszystkie rury i korytarze.
To co robimy?
Zwabimy tu bestię.
Niby jak, skoro nie wiesz, co to za potwór?
Ale wiem, że lubi spirytus zmieszany z krwią. A tak się składa, że mam akurat trochę alkoholu.
Chyba nie zamierzasz się zranić albo...
Spokojnie. Tu jest pełno ciał, wykorzystam któreś. Wystarczy ci próbka, którą pobrałaś?
Mam nadzieję, ale i tak liczę na to, że pobiorę większą, jak już zabijesz potwora.
Wtedy lek na jego jad nie będzie już potrzebny.
W lecznicy mam kilku zatrutych pacjentów. Lek przyda się na pewno, a resztę próbki przebadam. Może odkryję jakieś interesujące właściwości.
Biorę się do roboty.
Hmm. W walce ci nie pomogę, ale po niej mogę się przydać. Rozejrzę się za jakąś kryjówką.
Lepiej będzie, jak poczekasz na mnie na górze albo wrócisz do siebie.
Ale...
Żadnych ale. Zaczekaj teraz w korytarzu, a jak pojawi się potwór, biegnij na powierzchnię.
No dobrze.
Shani, popatrz na mnie. Obiecaj, że nie będziesz się mieszać.
Obiecuję.
Dobrze, a teraz idź się schować.
Uważaj na siebie, Geralt.
Halabat! Glavetar! Dara Szajt Wód!